Cześć, nazywam się Monika Chroscicka-Wnętrzak i zgodnie z zapowiedzią z mojego postu na Instagramie dzisiaj opowiem Wam o tym, poradzę, jak poradzić sobie w szpilkach na Sylwestra i jak przeżyć w nich do rana bez skutków typu ból bądź obtarcia. Dlaczego się za to wzięłam? Bo to jest moje pierwsze wideo na temat butów i obserwujcie mnie z hashtagiem umiem w obcasy, umiem w szpilki. Dlaczego się za to wzięłam? Opowiem kiedyś indziej, kiedy indziej będą opowieści kombatanckie, zaś dziś w krótkim materiale poradzę Wam, jak poradzić sobie tego wieczoru. Wiele z nas na takie wyjątkowe sytuacje kupuje nowe obcasy. Ja też oczywiście to robię, chociaż ja kupuję też obcasy poza okazjami, bo bardzo je lubię, ale czasami jest tak, że dobieram te buty, których rzadko chodziłam albo prawie w ogóle na takie wyjątkowe wyjścia i warto wiedzieć, że oczywiście nie jest to najbardziej rozsądne. Co innego, jak się idzie na pokaz mody, bądź na jakiś wernisaż, bądź na jakieś wydarzenie, kolację, gdzie dużo nie jesteśmy w tych butach na obcasie, sam czas tego wydarzenia nie jest długi, ale wesele czy właśnie Sylwester jest sporym wyzwaniem, nawet dla osób, które na co dzień mają do czynienia z takimi butami. Więc pierwsze, co bym poradziła, zanim zacznę konkretne, dodatkowe informacje Wam przekazywać, to pójdźcie w butach, które znacie, które lubicie i które są bardzo wygodne. No i oczywiście wiem, że w tym momencie bardzo wiele z Was mówi, okej, mam nowe buty. Rozumiem to. Ja też, tak jak mówię, zdarza mi się to i nawet gdybym poszła w wygodnych, to bym przemyślała, co się stanie o 3:00 nad ranem. Więc zaczynam. Pierwsza rada, która może się wydać dosyć dziwna, ale wierzcie mi, jest bardzo istotna. Z badań, które zrobiła ostatnio Wirtualna Polska, wynika, że 2% z nas pójdzie na bale, takie oficjalne, sylwestrowe, do jakichś super ekstra miejsc, zaś 40% pójdzie na wydarzenia do znajomych. I to chyba będzie głównie opowieść dla tych osób, chociaż nie tylko, bo jak się idzie na taki bal, to jeszcze inaczej, inne rzeczy bym doradziła, ale to mogę, jak ktoś do mnie napisze, napisać mu, jakie są te rady, zaś skupię się na takiej sytuacji, gdzie idziemy do znajomych, bo daje nam to dużo możliwości, ale też jest trochę małych min. Zacznijmy od tego, to będzie nietypowa rada, że spytajcie gospodarzy, czy możecie przyjść w szpilkach. W pierwszej chwili się wydaje to może niezbyt mądra rada, ale naprawdę wiele osób nie życzy sobie, żeby po ich domu, nawet jeśli robią przyjęcie, chodzić w butach. A buty to jeszcze przeżyją, ale nie buty na obcasie. Ludzie mają parkiety i naprawdę, które są miękkie, jakieś wyjątkowe podłogi i sobie tego nie życzą. Ja w ogóle uważam, że rozbieranie gości z butów nie jest zbyt eleganckie. Akceptuję to chyba tylko u cioci na perskich dywanach i w ogóle nie dyskutuję. Oczywiście jak przychodzę do kogoś i widzę, że jest taki zwyczaj, ktoś o to poprosi, to ja oczywiście to robię. Niemniej jednak sama Po prostu tego nigdy do tego gości nie nakłaniam i przyjmuję, że jak robię przyjęcie, no to po prostu oni mają prawo przyjść, czuć się dobrze. Ale faktem jest, że wiele osób sobie tego nie życzy. I żeby nie być zaskoczonym przy wejściu, że ze swojej pięknej kreacji musicie zrezygnować, w sensie, że musicie zdjąć dobrane buty i paradować na boso bądź w pończoszkach, tudzież pewnie ktoś wyciągnie jakieś bambosze i powie, może być w kapciach, no naprawdę wiele rzeczy nie jest w stanie tak pozbawić nas dobrego humoru, jak na wejściu pozbawieniu się dobrego samopoczucia ze względu na przygotowany outfit. Ja sama byłam ofiarą takiej sytuacji. Szłam na Sylwestra, gdzie widziałam, że gospodarz sobie nie życzy szpilek. Przyszłam w pięknych białych pantofelkach, wyszywanych, jak dzisiaj pamiętam, złotą i czerwoną nicią i nawet te pantofelki kazał mi zdjąć. No cóż, bywa. Więc pierwsza, spytajcie, czy możecie przyjść w szpilkach. Druga rzecz, no tutaj nie odkryję Ameryki, buty na zmianę. Ja nie jestem osobiście zwolennikiem, jeśli ja jestem zwolennikiem tego, żeby te buty na zmianę też dobrze wybrać, żeby one były ładne, żeby nie było tak, że siedzicie, są 2 godziny i myślisz sobie, kurczę, no mam takie ładne buty, już mnie nogi bolą, a teraz mam te jakieś tam płaskie, nie chcę w nich być i nogi coraz bardziej bolą, a wy się bijecie z myślami. Nie, macie drugie buty, najlepiej też nie na super płaskim obcasie, tylko takie dobrane do kreacji, ale oczywiście mogą być na płaskim i po prostu bez dyskusji, po cichu je zmieniacie. I tutaj uwaga, właśnie to jest plus pójścia na imprezę do znajomych, ponieważ jak idziecie na taki proszony bal, no na taki bal to jeszcze może będzie super szatnia, gdzie się można przebrać, ale gdy właśnie idziecie na jakieś takie wydarzenia, gdzie z samochodu, z taksówki, z tramwaju, autobusu, czy piechotą przychodzicie już ubrany w tych obcasach z małą torebką, co najważniejsze, no to nie ma miejsca na to, żeby jeszcze mieć torbę z butami na zmianę. Ale do znajomych możecie z taką torbą przyjść. Zresztą na różne wydarzenia też i tutaj nie idźcie z reklamówką. Weźcie po prostu takiego shopera, czy jakąś inną fajną, dużą torbę, którą zawsze możecie zostawić albo nawet przez chwilę mieć na ramieniu i nie będzie problemu. Mam niesforne te włosy, zawsze takie były, przepraszam. I weźcie sobie te buty do jakiejś fajnej torby, wrzućcie tam kosmetyki, rajstopy na zmianę i tą torbę po prostu zawsze możecie razem z kurtką powiesić u gospodarza w przedpokoju, czy jak tam będzie. No i też warto mieć czasem płaskie buty. Nie namawiam, żeby nosić 3 pary, ale może być taka opcja, jak ta torba jest taka duża, to co to przeszkadza? Tym bardziej, że takie płaskie buty można złożyć, one naprawdę niewiele miejsca zajmują. Są też takie baletki, które możecie wręcz zwinąć w rulonik. Ja osobiście nie lubię baletek, kiedyś może o tym opowiem, nie podoba mi się ich fason, ale naprawdę jestem w stanie docenić wygodę, gdy już noga boli. I teraz tak, jeśli chodzi o obtarcia stopy, no to nic już nie poradzę. Niestety, zabierz plaster, najlepiej cielisty, na wszelki wypadek.
Ale wiem, jak można się zorientować, czy będzie ten problem, albo przynajmniej troszeczkę go odsunąć w czasie. Jeśli macie buty, a macie przecież jeszcze przynajmniej dzień do wielkiego wydarzenia, to załóżcie je w domu. Załóżcie je na gołą stopę, bądź na stopy, pończochy, jaki tam macie plan. Chodzi o to, żeby mieć te buty założone tak na nogę, jak będziecie je miały na tym wydarzeniu, bo zupełnie inaczej się chodzi na gołą nogę w bucie, a zupełnie inaczej na rajstopie, gdzieś może jakiejś szykownej skarpetce. Tak czy inaczej, załóżcie te buty w domu, pochodźcie w nich. W kółko, po salonie, do łazienki, na chwilę coś poróbcie. I tutaj propozycja, potańczcie w tych butach, bo też będziecie tańczyć na Sylwestra. I tutaj akurat dobra informacja, ponieważ w butach na obcasie się świetnie tańczy, ponieważ nie tańczymy na całym bucie, tylko tańczymy przecież na palcach. I tutaj anegdotka, ja jako nastolatka byłam w zespole tanecznym dziewcząt i tam często miałyśmy takie układy, gdzie były właśnie buty na różnych obcasach. Ja kompletnie nie potrafiłam chodzić na obcasach. Na co dzień chodziłam w płaskich, to się nazywało ojki, takie bardzo konkretne buty. I naprawdę ostatnią rzeczą, jaką było to dla mnie, to chodzenie na obcasach, ale potrafiłam fantastycznym tanecznym krokiem wejść na scenę, odtańczyć swoją część, swój układ i równie fantastycznym tanecznym krokiem z niej zejść do kulis, a potem podpierając się ścianą, na ugiętych nogach próbowałam dojść do garderoby. To są moje pierwsze doświadczenia z butami na obcasie i nigdy sobie nie wyobrażałam, że będę potrafiła w nich chodzić. Ale udało się. To jest wszystko kwestia wprawy, nie święci garnki lepią. Wracając do naszego tematu. Pochodźcie w tych butach i potańczcie. I tutaj jest, uwaga, najlepiej, i ja preferuję takie buty, to są takie ósemki. Niektórzy mówią szóstki, ja szóstek nie lubię, bo one są już dla mnie trochę za niskie. Lubię szczupłe, długie szpilki, chociaż nie tylko szpilki, ale generalnie wysokie obcasy. Na dziesiątce jest trochę trudniej, bo jeszcze ciężko jest po prostu tą piętę podnieść, żeby na palcach się obracać. Niemniej jednak taka ósemeczka jest bardzo dobra, spróbujcie to zrobić, ponieważ są jakby dwie metody tańczenia na obcasach, czyli stoisz stabilnie i ruszasz kocie ruchy na biodrach, bądź właśnie się obracasz i obracasz się na palcach. Tak samo jest zresztą na płaskim, tańczymy na palcach. I to Wam da stabilność, poczucie stabilności, pewność i też poczujecie się lepiej w tych butach. Jeśli w ciągu tej pół godziny tańca się okaże, że Was buty obcierają, no to wracam do tych wysłużonych butów, które zabieram na Sylwestra, bo w tych to można ewentualnie zrobić wejście smoka, ale na pewno trzeba będzie je zmienić. A, i tutaj uwaga, no uprzedzam amatorki platform, to znaczy chodzi mi o takie, gdzie pod palcami mamy platformy, bardzo ciężką, cienką, długą szpilkę. No tutaj to już nie potańczymy na palcach, bo tutaj już niewiele jest przestrzeni na podniesienie pięty, chociaż w tych butach są inne efektowne pozy do tańca, ale to może kiedyś indziej nagram materiał wraz z pokazywaniem.
A teraz wróćmy do naszego wyjścia. Więc tak, dowiedziałyśmy się od gospodarza, że możemy przyjść na obcasach. Pochodziłyśmy, potańczyłyśmy w domu i jest ok. I bierzemy buty na zmianę. Powiem Wam, jak ja bym już na koniec rozwiązała ten wieczór. Ja bym niekoniecznie brała buty na zmianę. Ja osobiście przychodzę w butach na obcasie i po prostu wychodzę w nich, jeżeli kończę wieczór, bądź stwierdzam, że już w nich nie wytrzymuję, tudzież przesiadam się i rezygnuję po prostu z tańców na rzecz towarzyskich rozmów i tak spędzam wieczór. Więc to są takie metody. Ja generalnie wychodzę w butach, w których przyszłam. Ale jest jedna opcja. Buty na zmianę to jedno. Weźcie, idźcie w butach, które są wygodne i ciepłe. A nawet jeśli wsiądziecie do taksówki, bądź pójdziecie do tramwaju, bądź na piechotę, chociaż wątpię, że na piechotę, ale na piechotę to tym bardziej pójdźcie w wygodnych butach, to pomyślcie o tej sytuacji oczami wyobraźni z przeszłości. Jest druga, trzecia, czwarta nad ranem. Próbujecie złapać transport, czekacie na taksówkę, na znajomego, czekacie na przystanku, idziecie na piechotę. I co w tych baletkach? W tych wygodnych, płaskich butach na zmianę? Pomyślcie sobie takie opatulone czapeczce, rękawiczki i takie cieplutkie, wygodne buty na tych wymęczonych stópkach. Po prostu nie ma nic lepszego. Ja po prostu bym wzięła wygodne buty na przyjście i dojście z takiego imprezy. Jak będziecie stały na zimnie, czekając na wiecznie opóźniające się taksówki, w tych wygodnych butach, wspomnijcie moje słowa i przypomnijcie sobie to nagranie na pewno. I jeszcze druga rzecz na sam koniec. Na drugi dzień wstajecie i nawet jeśli nie czułyście tego poprzedniego dnia, prawdopodobnie właśnie stopy tu na tych poduszeczkach będą Was bolały. I tutaj rada. Warto te stopy wymasować. To znaczy wziąć balsam, pomasować i to od razu mówię, będzie bolało. Ale to jest tak z masażem sportowym. Boli, a potem daje ulgę. Nawet kilkakrotnie. Wykąpać się w cieple, wymoczyć. Mają niektóre osoby problem z puchnącymi nogami, no to wiadomo, one wiedzą, co robić. Nóżki do góry, a potem masowanie. Naprawdę polecam, nie zostawiać tego samemu, że oddaję, tym bardziej, że 1 stycznia jest świetnym momentem na to, żeby ubrać się równie coś szałowego i pójść ze znajomymi na jakiś fajny obiad bądź kolację, spotkać się jeszcze i spędzić ten popołudnie bądź wieczór, nie myśląc o tym, jak bardzo nas nogi bolą. Czyli to wszystko z moich rad. Spytaj, w jakich butach możesz przyjść. Weź buty na zmianę, ale weź buty ciepłe, w których Ci będzie dobrze się wracało i wygodnie, a dobrze szło. Wymasuj stopy, jak wrócisz i baw się dobrze. Ja ze swojej strony dziękuję. Zapraszam Was na następne nagranie. Następne nagranie będzie o kozakach. I to nie tylko o tym, jak Dbać o kozaki, by nam jak najdłużej służyły i żeby nie był to tylko jeden sezon, szczególnie jak sobie wybrałyśmy piękne szpileczki, bądź też takie na ładnym turnie, czy też na słupku. Ja bardzo lubię kozaki na słupku, ale kozaki, wbrew pozorom, to są buty, które potrafią piękne rzeczy zrobić dla nóg, pięknie prezentować nasze nógi, wydłużać je, wyszczuplać. Są niczym getry w harcerstwie. Wiem, że to może śmieszne porównanie, ale <laughs> jest taki dowcip w harcerstwie, że getry prostują łydki i żeby nie było, w harcerstwie getry noszą zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Z kozakami jest też tak trochę. One wbrew pozorom są naszym dużym sprzymierzeńcem, ale są bardzo, bardzo ważne jest, żeby dobrać fason tych kozaków, obcas, czubek oraz długość cholewki do naszych nóg, żeby nam jak najbardziej służyły i by sprawiały jak najwięcej radości, wygody też, a nie żeby były kolejnym problemem. Powiem też tak, powiem Wam też, jak o nie dbać i to właśnie nie o czubki czy obcasy, bo to wiadomo, że zdziera, ale też jak pielęgnację tych butów zrobić i jak dbać o te miejsca koło kostki. Ja nie cierpię, jak kozaki są pogięte na wysokości kostki i prawie niezniszczone, a ja już denerwuję się, że nie wyglądają tak, jakbym chciała, prawie nienoszone, więc wiem, gdzie to się robi, już to sprawdziłam i to o tym też Wam powiem, więc zapraszam na materiał o kozakach. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie do mnie, chętnie na nie odpowiem. No i ja i Merlin życzymy Wam szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia na następnym nagraniu.